Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. A wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, rozpoczynając nowennę przed nawiedzeniem Matki Bożej Królowej Polski w diecezji włocławskiej, staje dziś przed nami Maryja jako matka ucząca nas przebaczenia. Obok niej staje przed nami święty Maksymilian Maria Kolbe, franciszkanin, pochodzący ze Zduńskiej Woli, który wielokrotnie powtarzał, powtarzał: naśladuj Chrystusa, kochaj i służ. Te słowa stały się dewizą jego chrześcijańskiego, zakonnego i kapłańskiego życia. To one zaprowadziły go do świętości. Oddając życie za brata w obozie koncentracyjnym, pokazał, na czym polega prawdziwa służba i miłość do Chrystusa i do drugiego człowieka. Ten nieoceniony gest miłości był znakiem przebaczenia i zwycięstwa wobec ludobójczej zbrodni hitlerowskiej. Przebaczenie to wielka sztuka miłości, miłości doskonałej. Dzisiaj człowiek nie potrafi wejść na wyżyny doskonałości, nie potrafi przebaczyć sobie samemu występków, których się dopuścił, Panu Bogu tego, że opuścił go w chwilach próby. Nade wszystko nie pamięta, że Pan Bóg jest zawsze blisko każdego z nas. Czuwa nieustannie i czeka na zaproszenie do trudnej codzienności.
Wreszcie nie potrafimy przebaczyć bratu i siostrze w wierze, których przewinienia często są odbiciem naszych wad i naszych błędów. Trwamy w miesiącu naznaczonym pieszymi pielgrzymkami do tronu Jasnogórskiej Pani, która na Golgocie stała się matką dla każdego z nas. To ona jest prawdziwym wzorem pokory wobec życia. Spoglądając na każdego z nas, w swej prostocie i dobroci rozumie nasze troski i zmartwienia. Uczy, jak kochać Jezusa i jak iść Jego drogą. Nasze myśli i serca biegną do narodowego sanktuarium, gdzie Matka w swej prostocie i dobroci nawet o słowach nie prosi. I wszystko przez spojrzenie rozumie. Ręką do serca przytuli i cicho szepnie: zapomnij o sobie, bo przebaczenie to jak powietrze, które oddychamy. Bez niego nie można żyć. Jeden kapłan, oblat Maryi Niepokalanej, misjonarz pracujący w Afryce mówił, że Afrykańczycy często powtarzają takie słowa: gdzie zgoda, tam i zdrowie. Czasem wystarczy tylko chwila ciszy, zwykłego zapomnienia o sobie, uśmiech i serdeczne spojrzenie, a w sercu pojawi się iskra miłości, która zapoczątkuje proces przebaczenia. Maria zaprasza nas dzisiaj, abyśmy wyruszyli w duchową pielgrzymkę wiary i weszli na trzy drogi prowadzące nas do przebaczenia i pojednania. Pierwsza droga to pojednanie z Panem Bogiem. Bóg jest jak człowiek. On zawsze jest gotów przebaczyć. Bóg nie jest jak człowiek, bo człowiek często nie chce, zaciska swą pięść, która nie pokazuje miłości. Bóg zawsze jest gotów przebaczyć. Wystarczy przypomnieć sobie przypowieść o synu marnotrawnym i o dobrym ojcu. Bóg nas kocha i wie, że jesteśmy zranieni przez grzech, dlatego upadamy. Przebaczenie Jego nie ma granic, tylko człowiek stawia granice. Bóg patrzy na serce, człowiek widzi tylko co, to, co widoczne dla oka. Wzrok Boży to wzrok miłości miłosiernej. Bóg patrzy z wysokości krzyża, ze szczytu miłości, bo miłosierdzie, jak mówi papież Franciszek, to drugie imię Boga.
Druga droga, chyba najtrudniejsza, to przebaczenie sobie samemu. Rany zadane przez dramat krzywdy często się nie goją, bo nie potrafimy przebaczyć sobie samemu albo temu, kto nam je zadał. A przecież przebaczenie jest uzdrawiające. Nie wierzymy w przebaczającą miłość Boga. Nie potrafimy przebaczać bliźnim tylko dlatego, że nie potrafimy przeba- przebaczyć sobie samym. Wiele nam na przestrzeni wieków zaszkodził humanizm i jego wiara w nieograniczone możliwości człowieka. Chrześcijaństwo i humanizm kroczą jedną drogą. Ta droga to doskonałość. Chrześcijanin zawsze w tej drodze liczy na pomoc Boga i wie, albo powinien wiedzieć, że grzech pierworodny sprawił, że jesteśmy ludźmi słabymi i upadamy. Humanizm natomiast uważa, że człowiek może wszystko wbrew różnym sytuacjom. Chrześcijańskim pragnieniem jest być bliżej Boga, mieć z Nim kontakt, otworzyć się na Jego miłość i ją przyjąć. Humanista dąży do doskonałości dla samego siebie, aby dobrze się z tym czuć, aby być podziwianym przez ludzi, być kimś ważnym. Kiedy chrześcijanin popełni grzech, upadnie, to zrodzi się w nim żal, w centrum którego jest Bóg, miłość. Człowiek przesiąknięty ideałami humanizmu ma poczucie winy ze względu na siebie. Mówi często, to ja zgrzeszyłem, to ja upadłem, to ja zawiodłem. Takie poczucie winy prowadzi do pogardy siebie samego i odrzucenia. Prawdziwą sztuką przebaczenia sobie samemu jest nie krzyk na siebie samego, nie poniżanie siebie, ale świadome powiedzenie Panu Bogu: tak, ja to zrobiłem, to mój grzech. Tobie, Boże, go oddaję. Pomóż, bo sam nie dam rady. Wtedy z pewnością w duszy usłyszę słowa z dzisiejszej Ewangelii: nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać Królestwo Niebieskie. Trzecia droga, na którą zaprasza nas Maryja, to przebaczenie bliźnim. Ilu z nas chciałoby to uczynić, a nie potrafi? Nosimy wiele lat bagaż żalu, poczucia krzywdy, pretensji do drugich. Nie tylko nie potrafimy przebaczyć, ale są i takie chwile, w którym nie chcemy chcieć przebaczyć.
Chrześcijańskie przebaczenie jest aktem woli. Wcale nie oznacza, że, jest, że jeśli przebaczę, to nie będę pamiętał o zadanej krzywdzie. To byłoby zbyt proste. Zapomnienie doznanej krzywdy jest łaską od Boga. Należy o nią prosić, tak jak o łaskę przebaczenia bliźniemu. Dowodem prawdziwego przebaczenia nie jest zapomnienie, ale dar modlitwy w intencji osoby, która mnie zraniła. Zatem mogę przebaczyć, ale muszę się liczyć z tym, że od czasu do czasu coś mi się przypomni, bylebym pamiętał w tym wszystkim, że przebaczyłem. Słowo Boże w dzisiejszą niedzielę wzywa nas do czujności i gotowości. Jezus w Ewangelii mówi do każdego i każdej z nas: niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. A wy podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołaci. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Nie znamy dnia ani godziny spotkania z Chrystusem przebaczającym. W tę nowennę, w pierwszy dzień nowenny przygotowującej nas do peregrynacji obrazu Matki Bożej Częstochowskiej w naszej diecezji włocławskiej wpisuje się dzisiejsza tragedia, gdzie wielu naszych diecezjan zginęło, pielgrzymując do Medjugorje. Biskup włocławski prosi nas, abyśmy pamiętali o tych, którzy odeszli, którzy zginęli, ale także pamiętali o tych, którzy zostali, którzy opłakują śmierć swoich bliskich, przeżywając tragedię rozstania. Jesteśmy do tego zobowiązani jako chrześcijanie modlić się, modlić się za siebie nawzajem, bo przecież nasz dom to niebo i wszyscy tam zdążamy. Maryja, nauczycielka przebaczenia, uczy nas dzisiaj, abyśmy czuwali, byli zawsze gotowi powiedzieć złu nie, zwłaszcza nienawiści, gwałtowi i wojnie. Prośmy Maryję, aby nasze serca były płonącymi pochodniami miłości do Boga, siebie samych i bliźnich. Tylko ten, co kocha, prawdziwie może naśladować Chrystusa i Jemu służyć w drugich. Troszczmy się o miłość, o ten skarb, który zawsze, który zawsze wprowadza do duszy człowieka radość, szczęście i wesele. Amen.